Podcast w Sosie Miejskim.
Niczym w każdą niedzielę.
W wakacje. Nie wypada nic?
Spektakularnego robić, no, lubimy niedzielę?
Ja nie.
No, ja zawsze w niedzielę to się śmieję.
Śmiejesz się w niedzielę, okej. To bardzo dobry syndrom, powiem ci. Bo dla mnie niedziela jest takim dniem, który trzeba przeczekać. Nie za bardzo wiem, co z nią zrobić zazwyczaj. Ale to przez system prawdopodobnie, że ten poniedziałek jest znowu po wakacjach. Rozumiesz, niedzielę, tylko niedziela to za krótkie wakacje.
No ja mam ten system całkowicie jakoś wywrócony do góry nogami, bo dla mnie sobota i niedziela to jest taki najbardziej bojowy moment tygodnia i w zasadzie ja w poniedziałek mam piątek, wiesz? I dopiero potem jestem już od wtorku rana piekarzem, potem te inne zawody różne wykonuję, także
Wiesz, ja rysuję cały tydzień.
nie masz takiego dnia, że mówisz, że nie, dzisiaj nie wolno, bo to są wakacje od rysowania.
Nie, mnie drażni, że nie w niedzielę mam odpoczywać, bo mam...
Jakby na przykład różne części ciała miały różnego dnia wakacje i ręce by odpoczywały od rysowania.
Ręce odpoczywałyby od rysowania w środę wieczorem.
W środę wieczorem.
Tak, w środę wieczorem. Tak robią.
Bo jak wiemy, środa <laughs> to dzień...
Nie no, wiesz, Wednesday, rączka.
A teraz, taki żarcik.
Przygotowałem sobie, taki żart przygotowałem sobie wcześniej i tak naprawdę nie.
<laughs>
Dlatego nie jest zbyt górnolotny.
Jak większość żartów tutaj na antenie.
Nie umniejszaj naszym żartom.
No ja cię proszę.
To jest w gestii naszych słuchaczy.
Znaczy, wiesz, ja wziąłem sobie to do serca już jakiś czas temu, dlatego z prowadzenia kawiarni w piwnicy przeszedłem do prowadzenia kawiarni na poziomie zero. Bo to, co wtedy dla jednych było podłogą, dla mnie było sufitem. Słuchasz fragmentu audycji w Sosie Miejskim. Pełna audycja dostępna na Spotify. Co by się nie działo, zawsze jest dobry moment, żeby gdzieś pojechać i zrobić sobie nawet takie krótkie wakacje. No a jak gdzieś jedziemy, to tak.
To gdzieś musimy spać na przykład. A dobrze jest spać pod dachem.
Na przykład są takie miejsca, nazywają je hotelami.
Hotelami, motelami, prawda?
Teraz tam
Pensjonatami, hostelami nawet.
Tak.
Różnie je nazywają. I my mamy taką serię Nie fotel.
Hotel. Zapraszamy do hotelu.
Słuchowisko w Sosie Miejskim. Hotel.
Dzień dobry, chciałem wynająć pokój. Miałem rezerwację na czteroosobowy z łazienką i widokiem na podwórko.
Niestety mam tylko jedynkę.
A jest też Polsat i TVN?
Chodzi mi raczej o liczbę miejsc sypialnych w pokoju.
A, to przepraszam. Zarezerwowałem tu czteroosobowy pokój z łazienką i widokiem na podwórko.
Niestety mam tylko jedynkę z łazienką z widokiem na podwórzec, a nie podwórko.
No okej. A czy nie byłoby kłopotem? W takim razie, jak ja bym się zameldował oficjalnie, a moi przyjaciele mieszkaliby na tak zwanego, wie pan, waleta i oszukalibyśmy państwa hotel na sumę, jaką oni musieliby zapłacić legalnie?
Proszę bardzo, to się da załatwić za moimi plecami.
Darek, Krzychu, przejdźcie za pana plecami.
Przepraszam, ale panów jest trzech, a rezerwowali panowie czwórkę, to po co?
Bo zawsze zostawiamy jedno miejsce dla leśnego skrzata. To wie pan, to przynosi szczęście.
Rozumiem. A! Bym zapomniał, może być pewien problem ze śniadaniami. Podajemy je bardzo nieregularnie.
To znaczy?
No, raz na 2 tygodnie albo wcale.
Rzeczywiście. Bardzo nieregularnie, ale czy da radę zrobić tak, żebym ja ze swojej porcji mógł odłożyć coś dla kolegów?
Chyba da się załatwić. W skład śniadania wchodzą parówka i 3 plasterki sera. Może by ten ser po jednym na osobę, po cieniasie takim z gołdy.
No, cienia się z gołdy, tak. Dobrze. Aha, i żeby pokojówka nas nie budziła za wcześnie, proszę.
Nie ma problemu, nie ma pokojówki.
Nie, jak to, a kto sprząta?
No de facto nikt.
Dziwne nazwisko, ale niech będzie. Byle nas nie budził zbyt wcześnie.
Na ile pan zostaje?
Na 2 lata.
Czasy.
Nie, przymusowe roboty.
Płaci pan 170 zł plus opłata klimatyczna, czyli razem 100 zł.
Ale to chyba jest minus opłata.
Nie pana zasrany interes! To mój hotel, płaci pan czy nie?
No nie, to tak, oczywiście, ale czy mogę uiścić opłatę w cukrze?
Niech będzie, a teraz proszę się wynosić stąd, wynocha, patałachu!
Ale ja prosiłem o pokój.
A ja proszę o wojnę, won mi stąd!
To było słuchowisko w Sosie Miejskim.
No nie ma kawy w kawiarni, no.
No, okej, zawiodłem się.
Słuchaj i wysłuchajcie. Ja zauważyłem taką rzecz, że zawsze jest tak, co nie? Kończą się te wakacje i wyjeżdżasz z tego hotelu i tam nagle jest taki widok, jakby jakaś apokalipsa totalna się wydarzyła. Zauważyłeś?
No bo to z tych miejscowości turystycznych wyjeżdżają wszyscy.
Wszyscy.
Mieszkańcy też.
Tak, i takie Mielno na przykład, bo ja jestem ze Szczecinka i ja jeździłem kiedyś tam sobie do Mielna i ja nie wiedziałem, gdzie ja jestem, jak ja tam byłem na przykład w listopadzie zobaczyć te Mielno.
Słuchasz fragmentu audycji w Sosie Miejskim. Pełna audycja dostępna na Spotify.
Mówię, co jest? Ja tam liczyłem, wiesz, że tam wejdę jakieś salony gier komputerowych, jakaś tatuaże na ulicy, dmuchanie balonów i inne.
Bo to się czyta inaczej, wiesz, po sezonie. Miel, no.
Mielną.
<laughs> Tak, rozumiesz, że już nic nie znajdziesz.
<laughs>
No bo takie Mielno to nie coś, wiesz, co całodobowy i całosezonowy Ciechocinek.
No, ale ja myślę, że tam no, mimo wszystko, jak już jest po tych wakacjach, to znowu jakieś zgliszcza, apokalipsa. No nie wygląda to jak Mad Max jaki.
No i dlatego tak jak w naszym tutaj, prawda, w naszym słuchowisku o hotelu, pan nie chciał.
No nie chciał.
Pan nie chciał. I ty zrozum to, bo to człowiek jest.
Tak.
On może nie chcieć, żebyś ty mieszkał i swoimi brudnymi pieniędzmi płacił mu za kolejny nocleg. On po prostu nie chciał. Bo to ci ludzie też mają prawo mieć wakacje. Nie wtedy, kiedy wszyscy.
No tak, to tak jak z tymi moimi poniedziałkami by na to wychodziło. I ja ci powiem, że ja to wręcz wychodzę ze zdumienia, jak jest już taka połowa tego września, bo ja normalnie tak, wczoraj wychodzę z pracy, idę do domu i normalnie, wiesz, krótkie spodenki mam, ale widzę, że ludzie na mnie już tak podejrzliwie patrzą, co nie? Że coś tu jest nie tak.
Też bym patrzył podejrzliwie na ciebie.
Że...
No, ale nie ze względu na spodenki. Po prostu.
A na co? Po prostu.
Po prostu. No.
<laughs>
Okej, taka dygresja.
No bo to jest dziwne, wiesz, widzę tutaj teraz przed chwilą facet, to normalnie wygląda, ja nie wiem, mówię, no normalnie był tak, w płaszczu takim i miał taki kapelusz i szal i normalnie się poczułem, jakby to już gdzieś tam koniec grudnia był, a u jego boku była panna i ona z kolei odwrotnie, tak.
Znak zodiaku, tak?
<laughs>
Okej.
Nie, no ona była ryby, ale po syrenim ogonie.
Skąd wiedziałeś? Aha, myślałem, że po tej retrogrugencji, wiesz, Jowisza, nie? W Marsie albo Snickersie.
Tak to bywa na tej mlecznej drodze.
No dobra, czyli jakby już kwestię końca sezonu mamy rozstrzygniętą, prawda? Won nam z hotelu. I zaczyna się kwestia pod tytułem w co ja mam się ubrać?
Tak, bo może nie wiesz, że na przykład ubierasz się, no bo to wiadomo, że każdy się jakoś ubiera, ale czy ty to właściwie robisz? Czy jest odpowiednia kolejność, że ty najpierw zaczynasz od majtek czy od skarpetek? Co ty najpierw zakładasz?
To ma znaczenie?
Bo to możesz... Tak, bo prawdopodobnie całe życie robiłeś to źle.
To musiałeś czytać jakieś portale
No...
poczytne.
Bardzo uwielbiam, to są namiętne treści, każda z tych treści mnie zawsze dobrze pieści.
Okej.
Także prawdopodobnie, jeżeli też się ubierasz, nawet niekoniecznie z okazji nadchodzącej jesieni, to prawdopodobnie też to robisz źle.
Ja to też już czytałem w wielu różnych takich chyba naukowych artykułach.
Bo to amerykańscy naukowcy.
Amerykańscy <laughs> naukowcy, którzy tam, że prawdopodobnie źle robimy ten podcast.
Też jest to wielce prawdopodobne.
Bo nie wiadomo, czy podcast w sosie miejskim się robi.
Gotuję.
Gotuję właśnie.
Gotowanie. Obróbki termiczne.
Po co dobry podcast psuć sosem, prawda? No dobrze. I jak to bywa właśnie w każdym takim współczesnym programie, audycji, podcaście, prawda? To i u nas by dobrze by było, żeby się pojawił ekspert też. A propos tych porad.
Słuchasz fragmentu audycji w Sosie Miejskim. Pełna audycja dostępna na Spotify. Słuchasz fragmentu audycji w Sosie Miejskim. Pełna audycja dostępna na Spotify. Tu mamy informacje dla naszych słuchaczy. Jeżeli chcecie zadać jakieś pytanie naszemu ekspertowi Jankowi, nie wiem, ale się wypowiem, to piszcie w komentarzach. My sobie nasze trzy pytania zostawimy na później. Zgadzasz się, Janku?
<laughs> To było trzecie pytanie. <laughs> Zaraz wam opchnę webinar. <laughs> A tylko musisz wysłać SMS o treści: wolę słuchać porad randomowego ziomka spod bloku niż ogarnąć swoje życie wokół.
Janku, nie za długie?
A może za długie. No to wpisz dubajska na sojowym. <laughs>
To my nie mamy nic do dodania. Dziękujemy naszemu ekspertowi.
Ale ja. Podcast w sosie miejskim. Czy zdarzyło się wam, że w wakacyjnym uniesieniu pragnęliście czegoś bardzo i cena nie grała roli, rozsądek nie grał roli i bezużyteczność też nie zagrała ani jednej nuty? Mieliście tak?
I tak macie to do dziś. Jeśli tak było, to kolejny dźwięk jest właśnie o tym, o nieprzemyślanych wakacyjnych decyzjach.
Słuchowisko w sosie miejskim. Dziara z wakacji.
O, cześć. Jak tam po wakacjach?
<laughs> Super. Zobacz, co sobie zrobiłem, o tu na ręku to zobacz.
O, dziara?
No. <laughs>
Fajne, ale czekaj, co to jest? To są świnki, na nich goście z patykami? Chyba w rękach?
Nie, no co ty, no. W Hiszpanii byłem pod Somosierrą, tam była taka słynna bitwa i to są polscy szwoleżerowie, którzy szarżują. <laughs> No to takie ziomki na koniach, co na bitwę jadą, no.
Polscy co? No a te świnki to...
To są konie, ignorancie.
Okej, ale czemu akurat wybrałeś sobie to na dziarę?
No tam były takie stragany obok tego pola bitwy i na jednym robili dziary na miejscu i mieli tylko te trzy wzory, nie?
Trzy wzory? Jakie?
Fantazyjny chleb z dżemem, gołą babę z kotwicą i to. Szarża na pamiątkę rzezi pod Somosierrą. <laughs> No.
No dobra, niezła nazwa, ale coś cię łączy z tymi <laughs> żołnierzami od szarży?
No teraz już tak. Ta dziara.
To było słuchowisko w Sosie Miejskim.
Jak?
Szwoleżerowie szarżują.
Szwoleżerowie.
Bardzo skomplikowane, trudno to było wypowiedzieć.
A słyszałeś o soloszerach?
<laughs> Nigdy nie słyszałem.
Soloszer, wyobraź sobie, to jest taka jednostka wojskowa, wiesz, jak na przykład jakiś tam, nie wiem, no snajper, czy tam jakiś grenadier i to jest taki gość, który ma takie umundurowanie jak żołnierz napoleoński, ale taki trochę, taki, wiesz, taki Tak, taki z akcentami krakowskimi gdzieś.
No właśnie te lampasy. Ej, a są lampasy i świetlówkopasy?
No, dobrze by było, jak ja rozumiem, co nie? Ale to do tematów lamp to możemy jeszcze wrócić.
Innym razem.
Ja mam dużo do opowiedzenia o lampach.
Poza tym to było średnio śmieszne.
Tak, ale z tymi soloszerami. I teraz sobie wyobraź, że jest taka, wiesz, potyczka, że dwa takie oddziały, bitwa, tak, bitwa i dwa oddziały naprzeciwko siebie stoją, ale jest problem.
No. Bitwa się nazywa.
Oblodzona cała ta, wiesz, powierzchnia tego pola i żołnierze będą się ślizgać. I wtedy wychodzą oddziały soloszerów i sypią solą.
Okej. <laughs> I taki soloszer to stacjonuje w kopalni soli w Wieliczce.
No oni się tam przecież wylęgają.
Wylęgają się.
No.
To jednak może zostańmy przy szwolożerach.
Tak, z woltyżerką. Nie mylić.
Nie ma co tutaj już dalej wymyślać, prawda? Bo czas na kolejny punkt programu naszego podcastu w Sosie Miejskim. Słuchajcie dalej. W ogniu sześciu pytań. Naszym gościem jest twórca internetowy Cybermarian.
Dzień dobry.
Pytanie pierwsze. Zgodnie z tematem naszego podcastu, Marianie, czym dla ciebie jest po wakacjach?
No, pozwolę sobie na szybciutki żarcik. Po wakacjach to takie przysposobienie obronne w drzewach z białymi kwiatami. Nie wiem, czy muszę tłumaczyć.
Bliżej, że niby skrót, tak?
Tak, że tak. Po, P-O, w akacjach. Przysposobienie.
Myślę, że nasi słuchacze już leżą ze śmiechu, że osiągnąłeś efekt.
Tak, dobrze. Tak, to niech wstaną,
Słuchasz fragmentu audycji w Sosie Miejskim. Pełna audycja dostępna na Spotify.